Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
To jedziemy.
Jedziemy z kogutami.
Coś ich nie ma. O, są.
Long jest, no jeden long.
O, w dupę. Dwóch.
Z K. Z K.
Nie pik, nie pójdę do... Git, panie Habibi.
Dziękuję, panie Snarli. <laughs>
Oh yeah. osiem zero, musi być. Kolejne. <clears throat>
No jeden, wiesz co, jeden miał, ma elitę tak normalnie.
E tam, kurde. Dostał nade'em. Flesza mam.
Long. Po głowie. Weź splantuj.
Już plantuję. O kurwa.
Dobra.
Pamiętam, że się tutaj gdzieś dało.
No, na rogu, wiesz?
Niech to. <clears throat> Później będę testować.
Później to można. Oh my goodness.
Jest pod.
Nice.
Proszę bardzo.
El Chapo.
Oh yeah. Dobra, kurde, jedziemy dalej. Ty. Nagrywam.
Po głowie. I pod side'em.
Kurde, ale cię uratowałem.
No, trochę ta. Ja straciłem, kurczę, panowanie nad kierownicą.
Ale daliśmy radę. Dobra, jedziemy dalej. Proszę, niech pan teraz weźmie sobie paczkę.
A dziękuję, panie Snarli.
Proszę bardzo. Jedziemy dalej. Dostał nade'em chyba.
Long. Elegancko.
A wezmę sobie scope'a dzisiaj. No i po nejdzie.
Short chyba.
Jeszcze jeden.
Nice.
O Boże, kurde, to koledzy chyba mają słabszego aima.
<laughs> No chyba i to bardzo.
Już zaczynają się denerwować. Kurde, piszą do mnie. Do mnie. Po rosyjsku, kurde, potrzebuję, kurde... Z... Let's go.
Nice. Elegancko.
No nie wiem, jest taki po prostu dziwaczno... Dziwacznie różowy po prostu. Mogę wysłać, kurde.
Spoczko, nie ma sprawy.
Flesza dostałem.
Drugi wejście chyba. Ona idzie.
Uważaj pan tam, majster. O kurde. Schował się. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale, <laughs> dawaj na kosy z nim, dawaj na kosy.
No, dawaj, dawaj, chodź. Dobra, dobra. Jest, jest mój, jest mój. Nie trafiłem.
Dobra.
Dobra, chodź tu. Chodź tu. Jeden na jednego, chodź.
Nie, nie wiem, czy on wie, że jak gra na czas, to przegra.
Nie, zrobił mnie w bambuko. Dawaj.
<laughs>
<laughs> Wielki pojedynek, kurde, Habiego, kurde, z jakimś, kurde, Flixem, kurde. To będzie pojedynek bogów, kurde, a jednak nie, kurde. Flix, kurde, spanikował.
A nie!
Nie. Nie porobił nas.
Myślałem, że jej skanować.
No. Celowani. Kuchnia i... W sumie dwóch kuchnia jest. O kurde. Jeden dół, drugi góra. Jump, jump, skacz, skacz, po prostu bunny hopa zrób.
O, <laughs> Oj, nie mam hajsu.
Dobra. Ja tam, wiesz, ja mam pompę, podjadę ich.
Nie, nie podjeżdżajmy y, shorta. Chodź. Idziemy, kurde, apsy. Coś cicho.
Strzeli, skacze.
No nie no. Ucnął sobie. Dobra.
Chyba zaczynają tej rundy robić.
Wiem.
Dobra.
Chodź, chodź mnie boostnij.
Spoko na longu.
Tak.
Spoko, spoko.
Mnie widzieli. No, widzieli.
Kurde, ale dał. Ej, pa, paka w sadzie, wiesz? Do prawej była.
Serio? Kto tak kampi? Ja.
<laughs> Kurde.
Kto tak kampi? To jest bez sensu, no. Gdybym wybiegał, to by dostał w łeb, kurde. Kurde, ale unlucky, kurde, cały czas.
Party.
Dobra. Patrz shorta na spokojnie.
Idę, idę.
Idź se na plecy, na chillku. Ja go trzymam.
Cały czas na kuchni siedzi.
Tak. Masz go. Yeah.
Dobra. G G.
No i let's go. No trudno.
A zabawnie było.
No, pierwsze cztery, pierwsze cztery rundy. <laughs>